Znany leśniański działacz społeczny i patriota lokalny Przemysław Markiewicz wraz z właścicielem ośrodka Granica-Strzelnica w Miłoszowie Stanisławem Leszczyńskim zorganizowali międzynarodowe obchody Dnia Świętego Floriana, w których wzięli udział przedstawiciele zawodowych i ochotniczych straży pożarnych z terenu powiatu lubańskiego, powiatu zgorzeleckiego oraz z Czech i z Niemiec, a także kominiarze i hutnicy. Zgromadzonych w ośrodku gości przywitał Przemysław Markiewicz.
Główną inspiracją do organizacji tego wydarzenia było jakby podkreślenie istoty służby właśnie Straży Pożarnej dla społeczeństwa i przede wszystkim wyrażenie wdzięczności w związku z tym, że 4 maja mieliśmy święto Międzynarodowy Dzień Strażaka i tutaj szczególnie chcieliśmy uhonorować tych, którzy są spod patronatu świętego Floriana, czyli przede wszystkim strażaków, kominiarzy i hutników. Mamy w dniu dzisiejszym 15 jednostek Straży Pożarnej, z czego 12 to są jednostki polskie, wszystkie OSP z gminy Leśna, z gmin sąsiednich, a także mamy 3 jednostki zagraniczne, dwie z Czech, z Nowego Mesta i Hornich Rasnic i jedna jednostka z Niemiec spod Zittau.
Wydarzenie honorowym patronatem objął starosta zgorzelecki Artur Bieliński oraz starosta lubański Walery Czarnecki.
Patronat honorowy również objął starosta Zgorzelecki, a więc takie pospołu święto powiatowe, aczkolwiek no, ciekawostką na pewno jest po pierwsze miejsce, po drugie gospodarz. A więc gościmy u pana Stanisława Leszczyńskiego, jego małżonki, a goszczą tutaj strażacy, a więc i strażacy z Czech, i strażacy z Niemiec, ale też i nasze OSP, czyli nasze Ochotnicze Straże Pożarne z gminy Leśna, gminy Siekierczyn, gminy Olszyna, gminy wiejskiej Lubań. A więc jest to takie wspólne święto, bo trzeba przypomnieć, że święty Florian patronuje nie tylko strażakom, ale również kominiarzom, hutnikom, garncarzom i piekarzom. A więc jak widać, no, patronat bardzo, bardzo szeroki.
Chciałbym serdecznie jeszcze raz podziękować, tak z sympatią powiem, naczelnemu kominiarzowi powiatu lubańskiego, czyli panu Stanisławowi, za tą inicjatywę wspólnego świętowania. Jest to bardzo ważne, gdyż nasi strażacy już wielokrotnie udowodnili, że są zawsze w miejscu, gdzie są potrzebni. Zawsze pomagają wtedy, kiedy ta pomoc jest potrzebna. I przede wszystkim czuwają. A więc dla nich przede wszystkim to takie życzenia tradycyjne, które oni znają, ale zawsze się je powtarza. A tyle samo powrotów, co wyjazdów, bo to bardzo ważne.
To już kolejny Dzień Świętego Floriana, który został zorganizowany w miłoszowskim ośrodku.
4 maj jest to Dzień Świętego Floriana. Jest to patron kominiarzy, strażaków, hutników i piekarzy. Jest mi niezmiernie miło, czuję się zaszczycony, że mogę tutaj gościć właśnie strażaków z Polski, z Niemiec i z Czech. Jest to dla nas szczególne święto. Święto, w którym się spotykamy, rozmawiamy o pracach zawodowych i nie tylko. Jestem bardzo wdzięczny Przemysławowi Markiewiczowi, inicjatorowi tego spotkania. Możemy się spotykać i tutaj świętować ten ważny dla nas dzień.
W wydarzeniu wzięło udział wielu lokalnych samorządowców.
Dzisiejsza inicjatywa została zorganizowana przez panią Wandę i Stanisława Leszczyńskich. Głównym prowadzącym tej imprezy dzisiejszej był Przemysław Markiewicz, który przywitał wszystkich zgromadzonych gości, a przede wszystkim szczerze i serdecznie wszystkich strażaków, wszystkich kominiarzy, którzy byli tutaj zgromadzeni na placu przed wozami bojowymi. No ja muszę się pochwalić tym, że również Ochotnicza Straż Pożarna z Olszyny również jest reprezentowana. Stoimy na tle wozu bojowego, którym dysponują oni. Jestem bardzo zadowolony, że tak liczna jest tutaj, tak liczne jest grono zgromadzone właśnie u pana Stanisława. To się już przyjęło od wielu lat, że jak dobry organizator przygotowuje imprezę, to oczywiście wszyscy są zadowoleni. Nie ma osób, które wyszłyby, na pewno jestem przekonany, stąd niezadowolone. Chcę serdecznie pozdrowić wszystkich ochotników strażaków, zarówno naszych, mam na myśli Rzeczypospolitej Polskiej, jak i też Z Czeskiej Republiki, którzy również są tutaj reprezentowani. Jest również drużyna Ochotniczej Straży Pożarnej z Niemiec. W związku z tym następuje tutaj takie połączenie tych wszystkich strażaków ochotników, którzy nawzajem chcą współpracować i nawzajem sobie pomagać.
Tradycyjnie tu już u Stasia na jego stanicy imprezy są ciekawe, interesujące. Każdy pomysł jest na wagę złota. Tym razem rozpoczyna od obchodów Dnia Strażaka. To praktycznie jest to bardzo cenna, bo jeszcze tyle jednostek straży tutaj w Miłoszowie nie widziałem. Ale ważne, że stanica działa, coś tu się dzieje, ludzie zadowoleni, grochówkę w tej chwili już podają i tylko się cieszyć i świętować świętego Floriana.
W 2 dni po wspomnieniu świętego Floriana, patrona kominiarzy, hutników, strażaków, 2 dni przed wspomnieniem świętego Stanisława, patrona Polski, gościmy na strzelnicy Stanisława Leszczyńskiego, kominiarza, wspaniałego człowieka, regionalisty. Imprezy u pana Stanisława wrosły już w kalendarz i krajobraz tutaj leśniański, miłoszowski, a także całego powiatu lubańskiego i zgorzeleckiego. Świadczy o tym liczba osób, które się dziś tu znajdują. Są strażacy i z Czech, i z Polski, kilka zastępów OSP. Inicjatywa jest jak zawsze bardzo trafiona, atmosfera jest bardzo przyjazna, wręcz rodzinna, więc oby jak najwięcej takich imprez. Pozostaje tylko życzyć kominiarzom skutecznego czyszczenia kominów, aby w naszych domach nie zapalała się sadza, a strażakom tyle powrotów, ile wyjazdów do akcji. No i oczywiście, aby tych akcji mieli jak najmniej.
Przedsięwzięcie niezwykle ważne i to nie tylko po to, żeby docenić pracę strażaków i wszystkich innych, no tak zwanych służb. Natomiast również jest to piękna okazja, aby ci druhowie, te drużyny mogły się spotkać, mogły ze sobą porozmawiać, wymienić doświadczenia, co widać właśnie, jak te kontakty się tworzą, jak wymieniają się swoją wiedzą. To jest także druga wartość dodana tej imprezy dzisiejszej.
Bardzo, bardzo korzystną i miłą inicjatywą jest to, że doceniamy święto tych osób, które bardzo wiele znaczą dla naszego bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa mieszkańców i całego regionu. Strażak to jest misja, to jest nie tylko obowiązek, ale też i wielkie zobowiązanie. Dlatego niezmiernie mi miło, że dziś mogłem uczestniczyć w tym pięknym święcie zorganizowanym Z inicjatywy Przemka Markiewicza i państwa Leszczyńskich. Jest to cudowne święto i każdy powinien z nas pamiętać o tym, aby upamiętniać w święto świętego Floriana również naszych strażaków.
To bardzo cenna inicjatywa i ja osobiście biorę w niej udział już kolejny raz. Tym razem w rozszerzonej formule zaprosiłem druhny i druhów z jednostki OSP Bierna i fajnie, że takie inicjatywy pozwalają na spotkanie nie tylko oficjalne, ale również przy biesiadzie, przy orkiestrze. Możemy po prostu się spotkać z innymi i porozmawiać.
Bardzo fajnie, bardzo mi się podoba, miła atmosfera.
Naprawdę bardzo fajne, integrujące wydarzenie.
Pod wrażeniem organizacji wydarzenia byli strażacy z Czech.
Líbí, jsem rád, že nás pozvali. Velice si to vážíme, jsme tady, myslím si, že už po druhém, po třetí, ale tuším, že během covidu se samozřejmě nic takové nestalo, proto mě těší, že se opět tady setkáváme se všemi kolegy tady z příhraničí.
Jest mi bardzo miło i cieszę się, że zaproszono naszą Straż Pożarną do obchodów Dnia Świętego Floriana w Miłoszowie w ośrodku naszych przyjaciół pana Stanisława i pana Przemysława. Jesteśmy tutaj już po raz drugi lub nawet po raz trzeci. Jesteśmy od wielu lat kolegami.
Dobrze się wam współdziała z kolegami z Polski?
Ano, máme velmi dobrý vztahy, zveme se navzájem na různé soutěže, i na naše různé akce, samozřejmě i na naše výroční valní hromady, stejně tak jako oni, tak i my.
Mamy bardzo dobry kontakt, przyjaźnimy się, wspieramy się wzajemnie i co jakiś czas bierzemy udział we wspólnych akcjach o charakterze ratowniczo-gaśniczym oraz we wspólnych manewrach.
Spoustu kamarádů už zde máme za, myslím si, posledních 10-15 let, kdy se opravdu intenzivně potkáváme.
Trwa to już 10 czy nawet 15 lat. Za zaproszenie podziękowali również strażacy z niemieckiego Jonsdorfu koło Zittau, którzy na co dzień współpracują z gminą Siekierczyn i tamtejszą strażą pożarną.
Przedstawić chciałbym Państwu moich kolegów strażaków z gminy Jonsdorf, kurort Jonsdorf obok Zittau. Tutaj kolega najstarszy wiekiem, kolega Achim, strażak z Jonsdorfu, kolega Jurgen i kolega Sebi, również z Jonsdorfu. Przyjechali na zaproszenie pana Stanisława Leszczyńskiego i na spotkanie kolegów strażaków, kominiarzy i hutników z okazji ich święta. Zapytam w tej chwili kolegów, czy podoba im się to spotkanie. Jürgen, gefällt euch unsere Treffen?
Sehr gut, sehr gut. Wir haben uns sehr gefreut über die recht herzliche Einladung von dir zu unserer Feuerwehr nach Jonsdorf. Wir haben ja ein bisschen Beziehung soweit, die wir auch wieder einigermaßen pflegen, wollen wir wieder verbessern jetzt alles. Und wie gesagt, also nochmal recht herzlichen Dank für die Einladung und das war wirklich ein gelungenes Treffen hier, muss ich so sagen. Ein sehr schönes Treffen mit Feuerwehrkameraden hier.
Starając się
Wunderbar.
Starając się pokrótce przetłumaczyć, co kolega Jorgen tutaj nam chciał przekazać, są bardzo mile zaskoczeni zaproszeniem, które tutaj z naszej strony otrzymali. Bardzo dziękują za to zaproszenie, jest im bardzo miło, dobrze się czują i mają nadzieję na dalszą współpracę, na kontynuację tej współpracy, którą przed wielu, wielu laty zapoczątkowaliśmy jeszcze, kiedy pracowałem w gminie Lubań i wcześniej jeszcze zanim zacząłem pracę w gminie Lubań. Może tutaj poproszę kolegę Achima, by też powiedział kilka słów, bo z nim znamy się najdłużej.
Ich bin mit großer Freude hierher gekommen, denn mit ihm verbindet mich eine lange Freundschaft. Und er hat viele Kontakte geebnet, Deutschland und Polen. Und wenn ich heute hier bin und gucke hier runter, ich sehe unten die drei Fahnen. Polen, Tschechien, Europa. Das ist ganz wichtig in der heutigen Zeit, dass wir solche Treffen machen, dass wir die Verbindung suchen, denn wir haben große Probleme mit Waldbrände, mit Unwetter. Und da müssen wir zusammenhalten. Und es ist auch wichtig für den Frieden. Und gerade hier an der Grenze, ich bin sehr dankbar für den heutigen Tag. Dziękuję bardzo.
Super, Achim, bardzo Ci dziękuję i też tym razem pokrótce może postaram się tutaj przetłumaczyć, co powiedział kolega. Generalnie bardzo dziękuję również za zaproszenie. Jest szczęśliwy, że mógł tutaj się razem z nami spotkać. Jest to bardzo ważne, ponieważ jesteśmy na trójstyku trzech granic, polsko-czeskiej i niemieckiej. Tu akurat polsko i czeskiej, natomiast w pobliżu jest granica niemiecka. Jest to bardzo ważne też dla niego jako strażaka, emeryta z wieloletnim stażem w straży, to, że poprzez takie spotkania nawiązuje się współpraca między służbami. Właśnie tutaj przytoczył przykład że pożarów lasów, które się gdzieś tutaj mają miejsce i wtedy wspólne działania, które, że tak powiem, pozwalają na rozszerzenie tej współpracy.
Nie zabrakło również prezesa zarządu oddziału gminnego OSP w Leśnej Waldemara Kleszcza.
Spotykamy się tutaj po raz wtóry już, czcimy patrona Floriana. Najbardziej mnie dzisiaj cieszy, że powitali nas na tym placu i Czesi, i Niemcy. To bardzo istotne dla nas Leśnian, mieszkańców gminy Leśna, bo te centrum, które za chwilę będziemy mieli, właśnie będzie opierać się na szkoleniu międzynarodowym. Dzisiaj nawiązujemy tutaj kontakty, dzisiaj sobie rozmawiamy w tej atmosferze piknikowej. Dogrywamy takie szczegóły bardzo, które trzeba zrobić oko w oko. Bardzo jestem zadowolony.
Oprawę muzyczną zapewniła orkiestra Drozd Band z Lubania pod batutą Andrzeja Drozdowicza.
Jest to taki zwiastun czegoś nowego, czegoś, co nie jest takie sztampowe, co wiązało się z takimi bardzo, bardzo oficjalnymi obchodami Święta Strażaka, czy Święta Hutnika, czy Święta Kominiarza. Jest to w formule takiej bardzo, bardzo miłej, sympatycznej, ponieważ jest i powaga, i zaduma, I uczczenie tych wszystkich, którzy się bardzo poświęcają dla społeczeństwa i robią to przecież społecznie, ponieważ głównie tutaj mówimy o ochotniczych strażach pożarnych, jednostkach i wielu jeszcze innych służbach. Natomiast ma to swój charakter też taki integracyjny, rodzinny, piknikowy. Jest to coś naprawdę bardzo, bardzo miłego, wspaniałego. Dlatego też nie mogliśmy odmówić zaproszenia na tego typu imprezę. Wielki szacunek i uznanie dla Przemka Markiewicza, który od pewnego czasu w sposób bardzo, bardzo znaczący chciał tutaj zintegrować to społeczeństwo gminy Leśna i powiatu. Jak teraz widzimy dzisiaj, zatacza to bardzo, bardzo szerokie kręgi, bo przecież sięga i po gminę Sulików, i powiat zgorzelecki, no i mamy przecież drużyny czeskie, mamy drużyny niemieckie. No coś pięknego, wspaniała inicjatywa, naprawdę godna podziwu, uznania i chapeau bas dla Stasia Leszczyńskiego i dla Przemka Markiewicza, który pomysłodawcą jest, a Stasiu użycza swojego ośrodka i wspaniałej atmosfery i całej infrastruktury.
Korzystając z okazji informujemy, że już 17 czerwca w ośrodku Granica Strzelnica w Miłoszowie odbędą się doroczne międzynarodowe zawody strzeleckie z broni pneumatycznej i łuczniczej imienia Mirosława Markiewicza.